Syn mój był u sąsiada, u Macewicza. Przyszedł, chciał przejść przez drogę, ale słyszał szum. Za chwilę patrzy się, woda, silna fala wody. Tylko wyskoczył, przyleciał do domu i mówi: mama, okropna woda. No tośmy wyskoczyli wszyscy, syn i ja i drugi syn. Poszliśmy zobaczyć, bo mamy takie koło domu przejście, nie? Tak pod szkołę, pod górkę. Patrzy się, woda nie przechodzi. Tak ja mówię do syna i do zięcia, zbudziłam, wstawaj, mówię, bo córka pracuje. Mówi, przyjedzie na 10, to mówi, nie będzie wiedziała, może się utopić, ciemno wejdzie do wody. I poszli na most. Przeszli na most, przeszedł zięć na most i wrócił się, przeszedł. Z córką przyszli z roboty, godzina 10, już po moście woda.
I co później?
Zostali na tej stronie. Nie było łodzi, niczego nie było.
A kiedy po was przyjechali?
A po nas przyjechali, no to już przyjechali, o drugiej w nocy już przyjechali.
Kto przyjechał?
No, wojsko i ta, jak on się to nazywa? Amfibie. No ale nas nie wywozili, dopiero nas wczoraj o 12 w nocy wywieźli.
To jeśli chodzi o ewakuację, to trochę opory są ze strony ludności, że niezdecydowani do przewożenia, czekają do ostatniej chwili. No i później się skupia to na tym, że musimy w nocy przewozić i świnie, i krowy, i co tylko jest żywe z tej wyspy musimy sprzątnąć. No ale teraz już konkretna decyzja jest, że musimy wszystko zabrać aż do... <clears throat> Znaczy wszystko zostanie zabrane i wtedy mam meldować o zakończeniu tej akcji w tym rejonie i być gotowym do akcji do następnego rejonu.
Niżej, niżej położone, niżej na
Ale z niżej, ale wyżej. Ale nie chodzi tam w Kwiatkowicach na tereny wyżej położone się ewakuuje, tak?
Oczywiście. Tak, w terenie zalanym.
No.
Bo Kwiatkowice są otoczone wodą tego terenu.
Jest tam sprzęt i wszystko tam jest, tak? To znaczy chodzi powiedzmy o żywność i tam zabezpieczone wszystko jest, tak?
Więc jeśli chodzi o Kwiatkowice, to jest na miejscu wicewojewoda Halamski, jest równocześnie naczelnik gminy i tam jest rozwinięta działalność operacyjna.
A to wiem. Dobra, fajnie, dziękuję.